W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o najbardziej niedocenionych szturmowcach imperium, czyli o szturmowcach medykach. Zapraszam do oglądania. Imperialni szturmowcy medycy to bardzo interesująca, choć rzadko poruszana tematyka w uniwersum gwiezdnych wojen. Ich rola w strukturach imperium galaktycznego, mimo że na pierwszy rzut oka może wydawać się kalna, jest w rzeczywistości kluczowa dla funkcjonowania tej ogromnej machiny wojennej. Stróżowcy medycy chociaż stanowią część bardziej tradycyjnych formacji bojowych odgrywają niezwykłą istotną rolę w zapewnieniu ciągłości działań wojennych, a ich praca często ma wpływ na losy całych kampanii wojennych. Szturmowcy medycy, podobnie jak ich koledzy bojowi, pochodzą z elitarnych oddziałów Imperium Galaktycznego. Po objęciu władzy przez Imperatora Palpatina i powstaniu Imperium, jednostki szturmowe stały się podstawą militarną w Galaktyce. Z czasem, z biegiem kolejnych kampanii okazało się, że sama siła ognia, której dostarczały szturmowcy, nie wystarczyła do zapewnienia pełnej dominacji nad Galaktyką. Aby zmienić ciągłość operacji wojskowych, konieczne stało się wyposażenie armii w wyspecjalizowane jednostki, które miałyby na celu nie tylko prowadzenie walki, ale także dbanie o stan zdrowia i zdolności bojowe żołnierzy. Szturmowcy medycy zaczęli pełnić rolę, której nie można było zignorować. Byli odpowiedzialni za ratowanie i stabilizowanie rannych, co miało kluczowe znaczenie dla efektywności i długotrwałej zdolności bojowej armii. To właśnie oni byli w stanie zapewnić, że szturmowcy, którzy ponosili ogromne straty na polu walki, byli w stanie szybko wrócić do akcji. Choć ich liczba była znacznie mniejsza niż standardowych szturmowców, ich obecność była niezbędna w każdej większej bitwie, gdzie konieczne było utrzymanie stabilności jednostek bojowych. Jednym z kluczowych aspektów pracy szturmowców-medyków jest ich specjalistyczne wyposażenie. Choć ich pancerz w zasadzie nie różni się od standardowego pancerza szturmowego, różnicę można dostrzec w hełmach i w plecakach. Hełmy szturmowców-medyków są często wyposażone w zaawansowane sensory medyczne, które pozwalają na szybkie diagnozowanie stanu zdrowia jednostek w pobliżu. Dzięki temu medyk może w mgnieniu oka ocenić stan rannego żołnierza i podjąć odpowiedni krok w celu jego ratowania. Ponadto szturmowcy medycy są wyposażeni w zaawansowane narzędzia medyczne, takie jak biostabilizatory, zestawy do szybkiego leczenia ran, czy także specjalistyczne urządzenia do wykonywania podstawowych operacji w warunkach bojowych. Ich plecaki często zawierają kompaktowe urządzenia, które mogą dostarczyć szybkie leczenie rannego, w tym podawanie leków przeciwbólowych, stabilizowanie złamań, czy zapewnienie dostępu do tlenu w przypadku poważnych obrażeń. Dodatkowo szturmowcy medycy niejednokrotnie korzystając z technologii droidów medycznych, które wspierają ich na polu walki, zapewniają mając zarówno pomoc w leczeniu, jak i transport rannych do bardziej bezpiecznych stref. Sturmowcy medycy, pomimo że pełnią bardzo specjalistyczną rolę, są bezpośrednio zaangażowani w działania bojowe, ich zadaniem jest nie tylko ratowanie życia, ale także zapewnienie ciągłości w działaniu jednostek bojowych. Ranny które odnosi większość szturmowców w trakcie starć mogą w krótkim czasie doprowadzić do poważnych osłabień jednostki, co w konsekwencji może znieważyć cały plan ataku. W związku z tym szturmowcy medycy muszą nieustannie towarzyszyć oddziałom, monitorując stan zdrowia i gotowość bojową żołnierzy. W trakcie bitew, zwłaszcza tych, które mają miejsce w trudnym terenie, medycy muszą często działać pod presją, nie tylko ratując życie, ale także transportując rannych do bezpiecznych stref, gdzie mogą liczyć na dalszą pomoc. W tych warunkach niezwykle istotne jest to, aby medycy mieli doświadczenie zarówno w technikach medycznych, jak i w taktyce wojskowej. Często są zmuszeni do podejmowania decyzji, które decydują o tym, czy ranny również ma szansę na przeżycie i powrót do walki, czy także skupić się na ratowaniu innych, bardziej krytycznych rannych. Dodatkowo szturmowcy medycy niejednokrotnie muszą zmagać się z trudnościami Wynikające z ograniczonych zasobów. Na dużych polach bitwy, zwłaszcza w sytuacjach, kiedy armie starają się opanować strategiczne punkty, dostępność zapasów medycznych jest często ograniczona. Medycy muszą wyzywać się dużą elastycznością, używając dostępnych środków w sposób najbardziej efektywny, aby zminimalizować straty i szanse na przeżycie rannych. Relacje szturmowców medyków z innymi jednostkami w armii imperium są bardzo złożone. Z jednej strony szturmowcy medycy stanowią część tej samej machiny wojennej co reszta szturmowców, a ich lojalność wobec imperium jest niepodważalna, z drugiej strony ich rolna bitwy jest inna, są nie tylko żołnierzami, ale także osobami odpowiedzialnymi za życie i dobro swoich towarzyszy broni. W wielu przypadkach szturmowcy medycy Starej, stają w obliczu sytuacji, w których muszą dokonywać trudnych wyborów. Podstawowym celem jest ratowanie jak największej liczby osób, ale czasami w obliczu masowych strat, nieograniczonych zasobów, medyk może zastanowić się przed dylematem, kogo uratować, a kogo pozostawić. Dodatkowo medycy są często zmuszeni do podejmowania decyzji, które są sprzeczne z ich własnymi przekonaniami, ale wynikają z twardych zasad wojskowej hierarchii. Muszą zatem balansować między lojalnością wobec swojego obowiązku a osobistymi uczucia, uczuciami moralności. Warto także zauważyć, że w szeregach Imperium Galaktycznego często pojawiają się jednostki, które zaczynają kwestionować swoje zaangażowanie w tej brutalnej machinie wojennej. Choć jest to rzadkie, niektóre historie przedstawiają szturmowców medyków, którzy z cza czasem zaczynają dostrzegać hipokryzję i brutalność systemu, w którym służą. Często ci, którzy starają się świadomi cierpienia, jakie Imperium zadaje Galaktyce, zmagają się z zewnętrznymi dylematami, które prowadzą ich do nieoczekiwanych decyzji. Takie postacie stają się symbolem sprzeciwu wobec autoratanych struktur, które rządzą galaktyką. Szturmowcy medycy, choć pełnią specjalistyczną rolę po zakończeniu służby w armii, Imperium często starają, stają przed wyzwaniami adaptacji do cywilnego życia. Ze względu na ich wyjątkowe doświadczenie w zakresie medycyny i zazwyczajnego kryzysowego, zarządzania kryzysowego, wielu z nich odnajduje się w rolach lekarzy czy ratowników medycznych w innych częściach galaktyki. Niemniej jednak wielu z nich, podobnie jak inni żołnierze Imperium, zmaga się z psychologicznymi i emocjonalnymi konsekwencjami wojny. Trauma wojenna, a także pytania o moralność i sens służby pod sztandarem imperium mogą skłonić ich do podjęcia radykalnych decyzji, w tym do porzucenia dawnego życia. Imperialni szturmowcy medycy to fascynująca część armii Imperium Galaktycznego, której rola na działaniach wojennych jest absolutnie niezbędna. Choć zazwyczaj pełnią oni mniej widowiskową rolę w porównaniu do standardowych jednostek bojowych, to ich praca jest nieoceniana w kontekście utrzymania siły bojowej i zapewnienia, że armia nie zostanie osłabiona przez liczne straty. Praca szturmowców medyków jest niezwykle wymagająca, Leczą oni łączą oni medycynę, taktykę wojskową i dużą odporność psychiczną, aby poradzić sobie w warunkach brutalnej wojny. Ich lojalność wobec imperium, a także dylematy moralne, które mogą pojawić się w ich służbie, tworzą ciekawy i złożony obraz tej formacji, który jest często ignorowany, ale który w rzeczywistości ma fundamentalne znaczenie dla sukcesu imperium.